Już kończy. O, czekaj, czekaj, będzie gasić, będzie gasić, będzie gasić, czy nie? Jest, patrz. Cyk.
Przepraszam. Pani skiepowała peta właśnie tutaj.
Tak, bo tam leżą, a nie w śmietniczkach.
Ale tu jest park narodowy. Tu nie ma tutaj śmietniczków.
Ale gdzie?
A jak to gdzie pan ma rzucać? No, No do kieszeni, no.
No ale nie, no powinno. Do kieszeni.
No a gdzie?
No a czemu ci ludzie nie pochowali do kieszeni?
No ale to wie pan, ja za nich nie odpowiadam tak samo jak za was, nie?
Dobra, weź tego peta.
Pani weźmie tego peta, skoro pani je przyniosła, to proszę zabrać. Koleś pije piwo, widzisz, z zielonej butelki. W zielonych spodenkach krótkich.
Jest, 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 jest.
No i co z nią zrobi? Z tą butelką? Poczekaj.
Opróżnia? Jest.
Zostawił. Poczekaj. Zostawił ją, widzisz?
No.
Poczekaj, może jeszcze weźmie. Przepraszam, pan w zielonych spodenkach.
Dawaj, dawaj.
Coś panu zostało.
A, to ja zabieram.
Ja mam nadzieję. A czemu pan to tu zostawił? Aha, zapomniał, bo ja widziałam, jak pan to odkładał.
Tak?
Tak.
Dobrze, pani wszystko widzi wtedy. Pilnuje pani dalej, tak nie?
To jest jeden z efektów takiego śmiecenia, bo nasze śmieci to są butelki, puszki po piciu, opakowania po jedzeniu, często resztki jedzenia, czyli to wszystko pachnie. Dla dzikich zwierząt to jest straszna pokusa.
Aha.
Niestety potem uczą się złych nawyków. Przeszukują regularnie sąsiedztwo szlaków, podchodzą do schronisk i niestety te nawyki już im potem zostają. Jest problem z takimi oswojonymi zwierzętami, szczególnie jeśli to są zwierzęta typu jeleń, typu niedźwiedź, typu lis, które mogą też być potencjalnie niebezpieczne dla człowieka.
Aha. Ten lisek z Kasprowego Wierchu, czy on tam jeszcze jest oswojony? Był taki jakiś czas temu.
Często mamy takie lisy, które regularnie patrolują okolice szlaków, są zupełnie oswojone.
Aha.
Część z nich jest nosicielami wścieklizny. To jest choroba niebezpieczna nie tylko dla zwierząt, ale też dla ludzi, więc niestety co jakiś czas takie lisy trzeba odstrzelić po prostu, żeby nie były zagrożeniem i dla zwierząt, i dla ludzi, więc to kończy się nieraz dla nich po prostu tragicznie.
Aha. Aha.
Taki oswojony niedźwiedź może być niebezpieczny dla ludzi.
Tak, tak. Może być.
Kilka lat temu na Słowacji trzeba było taką niedźwiedzicę ostrzelić.
Tak.
Są sytuacje, że taki niedźwiedź ląduje w zoo i tam ma wyrok dożywocia, tak można powiedzieć, tak? A zaczęło się od takiego właśnie takich małych historii śmieci, dokarmiania, a konsekwencje są takie, że to zwierzę już nie wróci do natury.
No i to jest smutno.
Tu jest plastik. A tu mamy zmieszane i nawet bluza dzisiaj jest.
Bardzo dużo jest pozostałości po jedzeniu. To są jakieś papierki po cukierkach, po batonikach.
Aha. Aha.
Dużo jest puszek po piwie. Bardzo dużo jest też chusteczek higienicznych, które są zarówno na szlaku, ale też gdzieś rzucone poza szlak.
Mhm. Aha. Mhm.
I paradoksalnie te rzucone poza szlak są tak naprawdę gorsze, bo trudniej je zebrać, trudniej je zobaczyć.
Mhm.
Zdarza się, że turyści też chcą oddać nam swoje śmieci.
Wam, tak? Czyli traktują was jak mobilne kosze na śmieci.
Tak, nam wolontariuszom. Dokładnie, tak, chodzące kosze na śmieci.
A to nie o to chodzi.
Nie o to chodzi, z zasady nie bierzemy takich śmieci, także zdarzają się różne osoby.
Mhm.